Wielkanocny poranek, dzwoni dzwonkiem baranek. Dzyń, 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 dzwoni dzwonkiem baranek. Wielkanocne kotki, robiąc miny słodkie, już wyjrzały z pączka, siedzą na gałązkach. Kiedy będzie Wielkanoc, wierzbę pytają. Kiedy będzie Wielkanoc, wierzbę pytają. A kurczątka z zającem podskakują na łące. Hop, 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 podskakują na łące. Wielkanocne kotki, robiąc miny słodkie, już wyjrzały z pączka, siedzą na gałązkach. Kiedy będzie Wielkanoc, wierzbę pytają. Kiedy będzie Wielkanoc, wierzbę pytają.